Lato to może być bardzo dobry czas na popracowanie ze swoimi lękami przed różnymi działaniami w biznesie coachingowym. Witam Cię na blogu Prosperuj jako Coach, gdzie uczę coachów zarabiać pieniądze, a latem robię to z tak zwanego kurnika na granicy białoruskiej, gdzie możesz za chwilę usłyszeć kury sąsiada. Lato sprzyja refleksji. Mamy więcej czasu, jesteśmy bardziej z przyrodą, ze sobą, z naturą i możemy bez pośpiechu czasami troszeczkę głębiej wejść w siebie i zobaczyć, co się z nami dzieje. Ten post, albo inaczej, ten odcinek jest troszkę zainspirowany moją ostatnią rozmową z klientką, która stwierdziła, że wiesz co, ja się boję tego Instagrama i boję się tego Facebooka. Yy, unikam go, bo się po prostu ich boję. Na co ja stwierdziłam, że właściwie ani Facebook, ani Instagram nie są umieszczone na jakiejś oficjalnej yy, liście lęków, prawda? Boimy się nie Facebooka, nie Instagrama albo nie jakichś konkretnych działań, które mamy zrobić, tylko boimy się efektów tego. Boimy się, co z tego wyniknie. Boimy się, co powiedzą, jak powiedzą, kto powie. Boimy się tego, że okaże się, że nie umiemy. Boimy się bardzo wielu rzeczy, ale nie konkretnej strategii. Ja zapraszam Cię do tego, że jeżeli masz jakiekolwiek ym, działania, które odkładasz na później, które wiesz, że chciałbyś czy chciałabyś spróbować, a jednak nie robisz tego, przyjrzeć się temu, jaki lęk może za tym tkwić. I upewniam Cię, że wszyscy mamy lęki swoje. Każdy z nas, kto wchodzi w biznes coachingowy lub jakikolwiek biznes lub w ogóle gdziekolwiek poza strefę swojego komfortu, spotka się ze swoimi lękami. I między innymi właśnie ten biznes po to budujemy, żeby te lęki spotkać i sobie poradzić z nimi. Proponuję Ci wejść odważnie w to, aby sprawdzić, jaki to jest lęk, nazwać go. Jeżeli nie wiesz jaki, jeżeli może to jest to, a może tego się boję, a może tego sam nie wiem, to napisz je sobie na kartce, przyjrzyj się im i zobacz, który najbardziej odczuwasz w ciele. Ciało ci często podpowie. Identyfikacja konkretnego lęku to już jest, ja bym powiedziała, że nawet więcej niż połowa sukcesu, ponieważ jak mamy nazwany ten lęk w jego najgorszej formie, napiszemy go sobie na kartce czy na czymkolwiek, to przestaje on być taką integralną częścią naszą, przestaje być nami, jest na zewnątrz, możemy na niego popatrzeć, możemy z nim pracować, możemy mieć z nim relacje. Dlatego warto nazwać sobie dokładnie to, co w tobie siedzi, jaka część się boi i czego.
Z lękiem można pracować samodzielnie. Ja to wielokrotnie sama robiłam. Znasz narzędzia coachingowe, możesz sobie zrobić self-coaching. Lub, jeżeli jest to za trudne, a może się takie okazać, znajdź coacha, który ci pomoże sobie przyjrzeć się, wejść w głębiej, nazwać, rozpracować to. Na pewno, jeżeli jesteś coachem, to masz wokół siebie innych coachów w społeczności, możesz ich poprosić o wymianę nawet jakąś. Lub jeżeli nie masz nikogo takiego, to możesz też wejść na moją grupę na Facebooku Coaching dla Każdego, którą utworzyłam po to, żeby początkujący coachowie mieli na kim popraktykować i możesz zgłosić się jako klient też. Zapraszam Cię do tego, żeby odważnie spojrzeć na to, czego ja się tak naprawdę boję. Co jest najstraszniejszym scenariuszem. Jak przerobisz sobie to leżąc na plaży w ciągu lata, to jak wrócimy jesienią do biznesu coachingowego i do działania, będzie jak znalazł. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie.